Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku krótkich recek. Dzisiaj na stole coś szybkiego, a mianowicie We Knives Speedster. Zaczynamy. Gdybyście się zastanawiali, kto to do Was mówi zza kamery, to z tej strony dalej Marcin. Głos mam trochę zmieniony, bo od kilku tygodni nie mogę wyjść z jakiegoś choróbska, które toczy pół naszego kraju i pewnie nie tylko kraju. Zaczynamy od numerków jak zawsze. Długość całkowita tego noża to dwieście milimetrów. Głownia ma osiemdziesiąt osiem milimetrów długości, trzy przecinek dwa milimetra grubości, a cała konstrukcja waży sto osiem gramów. W porównaniu do e, Sebenzy trzydzieści jeden Small, która nigdy nie chce leżeć na płasko, wygląda to tak. Inny przedstawiciel od We, czyli We Zephyr, który długością jest praktycznie identyczny. Coś większego Z K, czyli zero Tolerance zero sześćset czterdzieści. No i oczywiście nie może zabraknąć scyzoryka, czyli Victorinox Pioneer Alox. No i co? Ten Speedster rzeczywiście wygląda dość dynamicznie. Ładnie nakreślone linie, ładnie to się wszystko razem komponuje, ale jest takie dość proste w swojej formie. Głownia Spear Point ze szlifem praktycznie w pełni płaskim, z bardzo delikatną fałszywką na grzbiecie, no tak na połowie grzbietu głowni. Takie sporych rozmiarów podcięcia pod paznokieć po obu stronach, które pozwolą nam ten nóż bez problemu otworzyć drugą ręką, a nawet tą samą, wpychając, szczypiąc głownię, bez problemu otworzymy ją wolniej niż oczywiście fliperem, który jest podstawową formą otwierania tego noża, fliperem takim ażurowym, bo z otworem wewnątrz. Głownia została wykonana ze stali premium, a dokładnie ze stali C P M dwadzieścia C V, czyli amerykańskiego odpowiednika Bowlera M trzysta dziewięćdziesiąt, czyli oczywiście stali jak najbardziej e, świetnej jakościowo.
E, oznaczenia będzie ciężko Wam pokazać. Może uda mi się zrobić zdjęcie w zbliżeniu, bo W E znane jest z tego, że właściwie nie e, szpeci albo nie ozdabia swoich głowni zbyt dużą ilością informacji. W związku z czym tu jest informacja o tym, z jakiej stali została głownia wykonana, ale jest ona dokładnie w tym miejscu, więc nie ma szans, żeby kamera to uchwyciła. Rękojeść noża to tytan, okładki tytanowe, otwarta konstrukcja, czyli tylko filarki. Jeden z nich mniejszy, który został właściwie stworzony na potrzeby miłośników ogonków, żeby sobie tutaj przewlec parakord. Tak jak wspomniałem, otwieramy nóż fliperem lub tym, tymi podcięciami na głowni. Głownia pracuje na łożyskach ceramicznych, kulkowych łożyskach ceramicznych, a mechanika jest bardzo przyjemna, ale nie taka, do jakiej przyzwyczaja nas W E na przykład w modelu Zephyr, który jest no, mega aksamitny i ta głownia opada pod własnym ciężarem. Tutaj tak nie będzie. Dlaczego? Ano dlatego, że stop pin pracuje tutaj w głowni. On jest elementem głowni i pracuje w tych rowkach stworzonych specjalnie dla niego w obu okładkach. A co za tym idzie, no stawia pewien opór w momencie, w którym ta głownia się rozkłada i składa. Teraz go widać, jak on tutaj nam wychodzi akurat, bo tak konstrukcyjnie jest to zrobione, że on potrafi się tutaj delikatnie wysunąć, by powrócić z powrotem między okładki i zamknąć, znaczy no, zatrzymać się w miejscu, gdzie rowki okładek się kończą i akurat jest to dokładnie to miejsce, w którym blokada zapada, zatrzymując głownię przed ewentualnym złożeniem się. Blokada to frame lock, tytanowy frame lock ze wkładką, z wkładką stalową dla poprawienia jej żywotności. Mamy tutaj też sta-, stalowy, tytanowy klips. Tytanowy klips, który jest klipsem typu deep carry, w związku z czym nóż praktycznie całkowicie znika nam w kieszeni, a klips możemy przełożyć na drugą stronę. Do tego służą te otwory. Jeden z nich zajęty jest przez śrubkę, która akurat w tym przypadku trzyma filarek. Drugi jest wolny i w tym miejscu wkręcamy śrubkę w momencie, w którym klips będziemy odwracać. E, Cóż, bardzo przyjemna ergonomia, dość fajne E D C-owe rozmiary, bo to dwieście milimetrów, te dwadzieścia centymetrów to jest właśnie, em, ta magiczna cyfra dla, e, folderów, e, do noszenia na co dzień. E, prawie dziewięćdziesiąt milimetrów długości głowni, w związku z czym, e, bardzo wiele zadań, em, a właściwie bardzo wielu zadaniom ten nóż sprosta, zadaniom dnia codziennego, w pełni płaski praktycznie szlif i niewielkiej grubości głownia pozwalają tym nożem naprawdę przyjemnie kroić. On się bardzo dobrze sprawdza w kwestiach związanych z przygotowywaniem jakichś kanapek w pracy. No i oczywiście typowymi cięciami, e, paczek sznurków, kartonów, em, i tak dalej. Jeżeli chodzi o cenę, to polska dystrybucja to jest około tysiąc trzysta do tysiąca czterystu złotych. Wiadomo, że to się zmienia, e, z dnia na dzień, w związku z czym nie wiem, czy jest sens mówić o cenach, e, ale to, że tak powiem, z przyzwyczajenia, e, bo zawsze o tym wspominałem, e, o tym mówię. E, Ładnie, bardzo ładnie mi się, znaczy bardzo podoba mi się ta, em, faktura na rękojeści, bo mamy tutaj zrobiony taki jakby stonewash na tytanie, dzięki czemu, em, będzie to ładnie maskowało ewentualnie zarysowania, a wiadomo, że, e, tytan bardzo lubi łapać ryski. E, tutaj mm, no na pewno dłużej to wytrzyma niż na jakichś tam gładkich anodyzacjach. Poza tym mamy tutaj też, em, takie konturowania, e, i dodatkowo wzór poprowadzony i na górze, i na dole okładek, w związku z czym coś więcej się nam tutaj dzieje niż tylko plas na gładko i tyle. Logo producenta oczywiście jak zawsze na piwocie z jednej strony, z drugiej strony śrubka. I chyba tyle. Bardzo przyjemny kawałek, e, narzędzia E D C. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o, e, We Knives, e, Speedster i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.